Kogo najbardziej lubicie z drużyny?
Bilińskiego.
No to tam jest jego ławka. Kamil Biliński. Panowie, o, wybierzcie sobie tak. Kto gdzie chce zdjęcie, siadać na tą ławkę, tu już wam ksiądz zaraz będzie pstrykał, nie?
Ale nie to samo wszyscy.
Tutaj jest pan Mateusz, może teraz zrobić masaż, bo pan Sebastian jest zajęty. Jak potrzebujecie jakiś masaż, to pomożecie nam zabrać?
Tak.
Mamy trzy worki do zabrania z piłkami i jakbyście zabrali ten ze znacznikami? Nie pan trener, tylko chłopaki, nie? Dacie radę? Super, dziękuję wam bardzo.
Robić, robić, działać.
Coś może. Dobrze, u księdza?
Proszę, a lekcje? A coś?
Lekcje? A, budowlanka.
La, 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 la. Co
Czy, czy Szymon się dobrze uczył w ogóle? Bo to jest
No, to jeden z lepszych, fenomenalny uczeń, naprawdę.
Jak Państwo widzicie tutaj z boku, pamiętamy też o, o, o tej społeczności młodej. E, mamy taki obowiązek bycia zawodnikami, którzy udzielają się. Powiedziałem dzisiaj na odprawie, że czasami jedno zdanie dorosłego piłkarza, znaczącego coś, a takich mamy, do młodego człowieka może odmienić jego losy. To różnie z tym bywa. Powiedziałem też jeszcze jedno zdanie. My nie wiemy, czy tam nie biega Lewandowski przyszły, dlatego każde dziecko jest ważne. E, miałem kiedyś takiego wspaniałego trenera w Bytomiu, e, nazywał się Kołoczko. Dzisiaj święcił chyba dziewięćdziesiąte któreś tam urodziny. Dalej się twardo trzyma, bo jest, jest takim twardzielem. On potrafił po żonglerce stwierdzić, że zawodnik będzie grał w Ekstraklasie. Słuchajcie, to się często sprawdzało, a więc coś w tym musi być. Obserwujmy każdego z nich, bo w życiu trzeba dać też szansę tym młodym ludziom.
Circus. Julio, nice. <laughs> Yeah.
Piona. Pogoda dopisała, a więc niech też dopisze humor, a najważniejsze, żeby pierwszy zespół miał optymalne warunki do przygotowania się do meczu niedzielnego, w którym walczy z kim? Z kim będziemy grać?
Widzew Łódź.
Widzew Łódź, brawo, bardzo dobrze. A w środę z kim będziemy grać potem? Super, dobrze.
Ale Emre wygląda jak on.
Krążenia w tył, wszyscy.
A? Emre wygląda jak dzieci, tak?
Młodzi kolana do góry i krążymy ramionami w przód. Teraz na boki ze skrętem tułowia. Też idziemy. Mocno do boku. Skręcamy tułów.
Ja mam, ja mam encyklopedię.